Siema widzowie, Hydroneer, nowe DLC, magmowe love. Płyniemy na całkiem nową wyspę w grze i będziemy mieli całkiem nową ścieżkę kariery, podobno. Sprawdzimy to, zbadamy. Wow, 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 wow. Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. Wow. Sprawdzimy, zbadamy. Wybuchł wulkan na zimowej wyspie, lodowej wyspie i tam będziemy mogli założyć sobie swoją nową kopalnię z całkiem nowymi technologiami i tak dalej. Sprawdzimy to sobie dzisiaj, bo czemu nie? No i jesteśmy! Jesteśmy! Dobrze, to jest statek, który mnie przywiózł, całkiem duży jak na jedną osobę. I tu jest statek, który jest obładowany drewnem. Nieźle. No dobra. Mamy tu jakieś małe miasteczko, całkowicie murowane. Nie ma już tych drewnianych domków. Ładnie wygląda, ładnie moim zdaniem, bardzo spoko. Czemu nie? Bardzo w porządku. Czy na tym statku da się coś zrobić? Trzeba poszukać ludzi, poogarniać jakieś zlecenia. O!
Ah, so you're the Hydroneer we've heard about.
A.
Welcome to Volcalidus. Things are a lot different here, but you'll get it.
Vulcalidus. Okej.
There's no water sources, but there is lava-powered machines.
Nie ma wody. Lawa.
You'll progress far if you help rebuild the town of Newglade, but until then, the nearest jeweler is in this harbour.
Okej.
I need you to take this to Dawnrest.
Okej. To Downrest.
It's a dig site south of here that you can use.
Okej.
Take the truck we've left next to this ship.
Okej. Dostałem skrzynkę i dostałem ciężarówkę i mogę jechać na swoją działeczkę, na której będę mógł kopać. Największa zmiana jest taka, że nie będę używał wody, tylko będę używał lawy. No nieźle. Pytanie, gdzie jest ich statek? Czy ja miałem zejść z drugiej strony? Znaczy statek, mówię, gdzie jest ich ciężarówka, którą mi dali niby? Bo z tej strony jakby wszystko było zablokowane, mam wrażenie. Tu chyba chodziło o to, żebym poszedł z drugiej strony. Tak, no ja to jestem mądra głowa. No skąd mogłem wiedzieć? No nie mogłem wiedzieć, no nie mogłem. Tutaj. Dobrze, z tej strony trzeba zejść. Ta, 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 ta. Gdzie jest moja ciężarówka? Jest! Jaka ładna, no, jaka ładna. Down rest, LZ.
Wrzucimy sobie tu, oczywiście. Mamy mapę do obejrzenia. Dobra, ja jestem tam na górze, wychodzi na to. Mój dig site New Glade to chyba jest. Czy ja tam na środku na tej lawie mam siedzieć? Niemożliwe. Nie, to chyba tu obok mam. Ta. On chce, żebym LC down rest. Down rest. Down rest to jest chyba tu na środku, co widzę. Chyba. Chyba tak mniej więcej to jest to, więc jedziemy. Jedziemy, damy radę. O! Mój samochód też jest zasilany lawą. Wszystko teraz jest zasilane lawą, ale kozak. Podoba mi się. Podoba mi się. Jedziemy. Jedziemy do Down Rest i zobaczymy, co tam się uda ogarnąć, jak dowieziemy tą paczkę. To jest nasze pierwsze zadanie, dowieźć paczkę. A później się zobaczy, co się będzie działo. Tiruriru. Tiruraru. Down Rest wychodzi na to, że będzie gdzieś tutaj. Są jakieś strzałeczki. Okej. Ja sobie sprawdzę oczywiście w mojej mapce pięknej. Wow. Gdzie ja jestem tak naprawdę? Poka. Dobrze się kieruję? Dobra, jestem ja niebieski chyba na mapie, co? No to by było gdzieś tu. Bo było gdzieś centralnie tu. Więc chyba jestem w dobrym miejscu. Pokazuje mi tu po prawej. I ktoś tu nawet chyba siedzi. Jest tu ktoś. Może to on. Albo ona. Co, mam paczkę przywieźć. To do ciebie ta paczka? LZ, tak. Jej, hello. Trzymaj, LZ, mam paczunię dla ciebie.
I'm mooching around here waiting for my package.
Proszę. Jej. O, dawaj hajs.
Can you give me a hand moving this package?
Co? Mogę ci przewieźć paczkę gdzieś? Gdzie? Pewnie, że mogę. Powiedz tylko... No. Major Osbert, New Glade. No dobra. Usługi królewskiego kuriera. Ej, dużo pieniędzy dostaję za to. Pewnie wszystko będzie drogie bardzo. Do New Glade. Dobra, New Glade jest tam. Czyli to jest znowu nowe miasteczko, nie takie same. Przyjechałem stamtąd, to jedziemy tędy prosto i powinienem dojechać do New Glade. New Glade było fajne, bo to była ta jakby wyspa na lawie. O kurde, zawiesiłem furę. Ja to jestem mądry. Ja to zawsze coś takiego zrobię, nie? Bez kitu. O. Dobra, dałem radę. O, ma się doświadczenie w tej grze, no. Prowadzenie pojazdów to mój konik, wiadomo. Jedziemy do New Glade, zobaczymy, co tam się uda ogarnąć. Czy będę miał dodatkowe jeszcze zlecenia? Czy może już dostanę swoją działkę? Zobaczymy, tych działek trochę było. Może też tak być, że ja po prostu będę musiał kupić jakąś działkę. Chociaż zwykle na start dostawało się jedną za darmo. Może ta pierwsza przy mieście jest moja już teraz. A może nie. Się zobaczy, się zobaczy. No, podoba mi się to nowe podejście do Hydroneera. Coś świeżego, takiego całkiem nowa mapa, całkiem nowe technologie, choć pewnie to będzie dość podobnie działało, jak chodzi o pompowanie tego płynu, bo czy to woda, czy to lawa, to będzie pompowanie płynu przez rury.
No ale ciekawe jak z całą resztą. Jakie będą złoża, jaka będzie produkcja. Może wreszcie nie będzie farmingu, który był w ogóle nietrafiony moim zdaniem. Nie wiem, po co go zrobili. Dobra, gdzie ten major? Poszukamy go, no raczej nie siedzi w muzeum, nie? Raczej siedzi w jakimś swoim domku szefa. No. Wow, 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 co to jest? Okej, oni tutaj mają zrobioną technologię jakąś z wielkiego kryształu. I to jest ta ich bańka obronna. I pewnie to ich broni przed gorącem lawy. Możliwe. Czy jednak miałem iść do muzeum? Ciężko powiedzieć, zawsze możemy spojrzeć na mapie, ale muzeum to taki najbardziej oficjalny budynek tutaj. A i tu jakiś ziomek sobie siedzi. Tak po prostu sobie siedzi tutaj jakiś ziomek. Może to on nawet być.
I'm muttering round here waiting for my package.
Tak, to on. <laughs> Nie ma to jak objechać całe miasteczko, ale przynajmniej wam pokazałem całe miasteczko. Proszę, to dla ciebie.
Thanks. I'm well chuffed.
Dzięki za hajs. 250. O, on też chce coś zawieźć. Nie no, dzisiaj będę kurierem po prostu. A czy mogę je połączyć od razu? Jej, no i cacy. Co tam chcieli zawieźć? Gdzie? Frederick w Burrville.
Can you give me a hand moving this package?
Dobra. Burrville. Gdzie ten Frederick w Burrville? Burrville to kolejne miasto po prostu. Musimy jechać prosto i później w lewo. Dobra, damy radę. Tak jak wjechaliśmy tędy, to musimy wyjechać z drugiej strony i później skręcić w lewo na pierwszym skrzyżowaniu i będziemy na miejscu. Dobrze, dobrze, jedziemy do tego Fredrika. No, git. Te zlecenia kurierskie to też taki, jakby nie patrzeć, powiew świeżości. Bo możemy się zająć czymś innym, nie od razu kopaniem, zwiedzić sobie mapę. To jest akurat fajne, że mogę sobie poznać mapę przy okazji tego jeżdżenia z paczkami, bo będę później wiedział co i jak i gdzie szukać. O, widzę, że wody trochę mają. Tutaj rzeczka jest jakaś, nawet nie zmarznięta, w porządku. Ciężarówka do przewozu lawy, tak się nazywa ten pojazd. Ciekawe, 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 ciekawe. Zobaczymy, co ten ziomek tutaj, Frederick, nam zaoferuje. Myślę, że to będzie tutaj. Choć nie wiem, jadę tak na czuja trochę. Ale wydaje mi się, że będzie okejkowo. Bo tam dalej to była kopalnia, a w tą stronę powinno być to miasteczko. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj mamy chyba jeszcze jedno skrzyżowanie i tam jakieś miasteczko. Sprawdźmy sobie, gdzie jesteśmy. Ty. Jesteśmy tu i muszę pojechać w prawo i to jest to miasteczko już. Okej. Okej. To takie bardzo małe miasteczko. Wychodzi na to. No, jest jakieś miasteczko unio. Z daleka wygląda trochę jak jeden zniszczony budynek, a jak się podjedzie bliżej, to okazuje się, że to jest grupa małych budyneczków. Naprawdę nie są duże. Niektóre są wielkości mojego auta. Więc dość małe, dość małe. I tu jest chyba ziomek od paczki. Fredrik, czy to ty?
Get me my package. Give you some coin.
Ta, to ty, siema. Siema, ziomuś, 300 dostanę?
Thanks, I'm well chuffed.
Uuu. I on też chce paczkę zawieźć. Ej, naprawdę zarobię sobie normalnie na pierwszych rzeczy tonę. Co tam? Alice Shattered Outpost. Outpost, dobra. Okej. Tylko może spojrzę sobie w mapę jeszcze, zanim ruszę, co? To. Shattered Outpost. Gdzie jest Shattered Outpost? Shattered... Jest Shattered Bridge. Czy to jest Outpost czy Bridge? Shattered Outpost. O. Kroria. Shattered Outpost, dobra, jest. Okej, to mam bardzo dużą drogę. I raczej sobie tego nie zetnę, muszę wrócić po prostu. Muszę wrócić tą samą drogą prawdopodobnie. Minąć te wszystkie miasta. Wow. Dobra. Bo przecinanie wulkanu to chyba nie jest najlepszy pomysł, nie? Coś tak czuję, że moja fura może tego nie przeżyć. Więc zwyczajnie pojedziemy sobie dookoła tą drogą, którą jechaliśmy wcześniej i postaramy się to ogarnąć tak jakoś rozsądnie, żeby sobie nie porozbijać auta od razu, nie? Szkoda by było, żebym się tutaj wysypał już na starcie i stracił ten pojazd. O ile jest to możliwe. Pewnie nie jest, ale lepiej nie ryzykować. Mimo wszystko, lepiej nie ryzykować. Zarobimy ostatnią górkę kasy i zobaczymy, co się uda kupić za te pieniądze. Na pewno jakieś podstawowe materiały będę potrzebował. Na pewno jakąś łopatę. Chyba że dostanę takie pierdoły na start w tej działce, którą dostanę na start, albo kupię na start. Się okaże. No ale co by nie było, te kilkaset sztuk złota się przyda. Choć wydaje mi się, że nawet dobiję do tysiaka już. Chyba dobiję do tysiaka teraz, jak dostanę dobrą wypłatę, to na pewno. Na pewno dobiję do tysiaka. Tutaj mają bardzo nieprzyjemną okolicę. W środku mają fajnie, cieplutko, przyjemnie. Trawa sobie rośnie, lawa sobie płynie. Jest niby git, ale tak no dookoła to dość niebezpiecznie. Dość niebezpiecznie, bardzo nieprzyjemnie to wygląda. Rzeka lawy dosłownie. Rzeka lawy. Okej. No i niby mogłem tamtędy próbować skracać, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trochę się cykam. Może kiedyś będę próbował jeździć po lawie, ale teraz to <laughs> chyba nie jest taki najlepszy pomysł. Chyba nie. Tu, du, du, du. Dobrze. A kolejne skrzyżowanie dopiero tam. My mamy chyba jechać wzdłuż wulkanu po prostu. I będzie git. Chyba że to tu jest droga i na wulkan, i wzdłuż wulkanu. Trzeba by spojrzeć. Trzeba by spojrzeć na moją mapę.
Piękną. Tutaj, a dobra, wzdłuż wulkanu po prostu i tyle. Wzdłuż wulkanu aż dojadę do końca wyspy praktycznie. Czyli całą drogę tutaj prościutko, aż wpadniemy na miasteczko. I w tym miasteczku wszystko już pewnie będę miał zrobione. Tak czuję, bo to chyba ostatnie miasto, do którego mam pojechać. Tak to wygląda, jakby miało być to zakończenie już tego kurierskiego epizodu. O, tutaj widzę, mamy jakąś działkę. Może dadzą mi znać. O, tam coś leży. Moment, moment, ja tam coś widziałem. Co to? I tak ładnie świeci z daleka. Aha. Co to? Hydrozaur... Co? Fragment od hydrozaura. Okej, czyli do muzeum to można zanieść. To jest jakaś kość hydrozaura po prostu. No nic, niech se leży tam na pace. Bardzo się świeciła z daleka. Pewnie takie kości można też znaleźć pod ziemią, jak się kopie. A tutaj akurat była tak nad ziemią. Dobra, mamy tutaj rozjazd mały. Ale to chyba już tutaj jest miasteczko zaraz. Chociaż może nie. Może tam dalej. Tu jakieś kry są porozwalane. A miasta nie widzę. Teraz to już chyba objeżdżam dookoła. O, tam coś jest. Dobra, to chyba musiałem jechać na dół. Z tej strony pewnie też będzie jakiś wjazd. Sprawdzimy to, sprawdzimy to. Mam nadzieję, że jest jakiś wjazd, bo to wygląda, jakby tam było to miasteczko. Więc mogłem pojechać w lewo, ale tutaj chyba też mogę dotrzeć. A, tutaj też droga prowadzi w tamtą stronę. Więc chyba większej różnicy tu nie zrobiło. Ale fajnie sobie drogę zrobili, patrzcie. Kry połapali łańcuchem i mają z tego dróżkę. Ha. Sprytnie, sprytnie, no nie powiem. Wow, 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 tylko wyboista ta droga trochę. Można nieźle przywalić. Tutaj drobny most. Pytanie, czy z drugiej strony rzeczywiście dało się wjechać. O, tutaj jest działeczka i pewnie tą działeczkę dostanę do kopania. O, no, ten outpost jest bardzo taki skąpy, nie powiem. Jest tu jakiś sklep też. Siema, to ty?
I'll trade you for some guild tokens. Huh?
To nie ty. To kto to jest? On ma trade'a tutaj jakiegoś. Za guild tokeny. Tu jest jakiś typo. Hej, o to ty?
I'm mooching around here waiting for my package.
To ty. Jeszcze jedną masz paczkę?
Thanks, I'm well chuffed.
Nie. Za 500. Nieźle. Nieźle. No dobra. Chyba wszystko zarobiłem, co miałem zarobić. Tak mi się wydaje. Nie mam już żadnych aktywnych zadań. 550 takie coś. Okej. Trzeba sprawdzić tą działeczkę, co tutaj jest tak blisko. Bo mi się wydaje, że to jest to, gdzie powinienem zacząć właśnie swoją przygodę. To jest to miejsce. Ojejku. Poka.
No, Shattered Bridge. Działeczka. O, zapisało mi grę akurat. Ile to kosztuje? 5000? Ziomuś, to chyba nie jest miejsce, w którym mam zacząć przygodę. Jest tutaj jeszcze jakieś zadanie u tego chłopa. W sumie wezmę furę. Ale wychodzi na to, że to nie tu, to jest lepsza działka jakaś. Myślałem, że jest gorsza, bo jest taka mała, ale za 5 koła to tak no. Nie stać mnie na takie rzeczy. Nie stać mnie na takie rzeczy. Zobaczymy, co ten chłop ma tutaj wymyślone, bo on ma jakiś list.
I need something specific.
A on potrzebuje jakieś konkretne rzeczy, które mogę mu po prostu zrobić. Ale jako tako działki tutaj nie ma. Więc może tak być, że te podstawowe działki będą tam na górze. Tam przy pierwszym królestwie. Czy tam pierwszej wiosce. No, tam na górę, bo tam na górze jest dig site, taki mały. Sprawdzimy to, sprawdzimy. Dobra, jedziemy. Jedziemy, sprawdzamy, będzie ok. Ja sobie wyjadę teraz z tamtej strony. Zobaczę, jaki tutaj jest wyjazd. Bo mam teorię, że tutaj jest wyjazd. Zobaczymy, czy prawdziwą. Po drodze będziemy mijali różne dig site'y, więc będzie można zobaczyć ceny. Ale wydaje mi się, że najlepsza działka będzie taka, która jest po prostu blisko jakiejś wioski, żebym mógł bez problemu sobie kupować nowe rzeczy. I ta tutaj to jest taka, no, średnia. Średnia, średnia. Chyba, znaczy ta malutka była fajna, ale ta tutaj, co gdzieś tu jest, to już jest lipa. No, chyba tutaj gdzieś jest. Przy lawie. No nic, pojedziemy do tamtego miasteczka, wcale nie jest bardzo daleko. Sprawdzimy, ile kosztuje tamta działka i podejrzewam, że to będzie działka, na której mamy się osiedlić na początek. O, zarobiliśmy trochę pieniążków i trzeba je wydać. Dobra, tu mamy zakręt. O, a co to jest? Czy ja tutaj byłem? Nie przypominam sobie, żebym zjeżdżał po takiej dziwnej konstrukcji. Sprawdzimy, co to jest w takim razie. Chyba że to jest jakiś skrót. Dig site tutaj niby jest. Czyli tu niby jest po prostu działeczka do kopania. Pytanie tylko jaka? I czy to jest ta blisko wioski? Kurczę. No to fajna, fajna jest działeczka, nie powiem, tylko że ta działeczka jest w takim dużym odosobnieniu, bym powiedział. Jeżdżenie po towar stąd to będzie ho, ho, ho. Duża rzecz. Ile to kosztuje? For sale za 5000 też. O to też nie dla mnie ewidentnie. 5000 to całkiem dużo tysięcy jak za działeczkę, więc raczej to nie jest działka na start. Raczej trzeba zacząć od czegoś dużo, dużo mniejszego. Ale nie podoba mi się tutaj to, jak dużo jest tutaj zachodu, żeby tu wjechać w ogóle. Więc nawet jakby była tania, to wolałbym się zastanowić nad innymi. Ewidentnie. Dobra, pojedziemy tutaj na skróty trochę. Nadrobimy sobie, mam nadzieję, drogi. I trzymamy się prawej strony, bo tam gdzieś powinien być zjazd do miasta.
Okej, tu się możemy przebić. Git, git, git. Fajnie. O, coś tu leży. Hallo. Wygląda jak darmowy item. Co? Niewyrafinowany znak kuźni. Zbierz do zniszczonej rafinerii, aby zamienić na znak kuźni, który można zastosować podczas kucia. Zastosować. Kilowo łopat, wiertarek, zbieraczy zbyt ciężki, aby go podnieść. Czyli co, ja to jakimś dźwigiem będę musiał podjechać? E? Ciekawe. Ciekawe, podejrzane. Zobaczymy. No ewidentnie to jest coś wielkiego. Ja też mam taki haczyk na swoim aucie, czyli jego też można podnieść. Pewnie jakąś inną maszyną. No, tu w grze mogło się bardzo dużo pozmieniać, odkąd ja grałem. Zdecydowanie. Dobra, jestem w tym miasteczku. Gdzie tutaj jest ta kopalnia? Przepraszam bardzo. Gdzie tu jest podstawowa kopalnia? Tutaj? Nie, tu jest znak, że jest gdzieś dalej. Chyba ona była tam obok. Ale zobaczymy. Poczekaj, ta jest ta na górze. To tam byłem i mi się nie podobało. Tu na skrzyżowaniu jest jeszcze taka jedna mała. Może chodzi o to na skrzyżowaniu. Strasznie dużo się muszę objeździć za tą moją działką. Bo nie wiem, gdzie ona jest. Nie wiem do końca, co ja mam tutaj nabyć tak naprawdę. No ale sprawdzimy tą tutaj na skrzyżowaniu, którą minąłem jakimś cudem. I może ona będzie w jakiejś takiej dobrej cenie. Tam jest jakieś tajne przejście. Coś czuję, że tam się coś chowa. No, ewidentnie. Dobra, tu mamy jakiś dig site, co? Tu jest jakiś dig site. Obok tej typiary po prostu. I to pewnie będzie to. To pewnie będzie ten podstawowy. On jest bardzo mały, jak widzę. Tak. I mapa tutaj jest nowa. A, i to jest down rest, to jest po prostu od razu moje. Od razu moje, od razu można kopać. To tutaj. To tu wychodzi na to. Nie wiem, chyba że mnie ktoś poinformował o tym wcześniej, ale nie widziałem, że mnie ktoś informował. Wychodzi na to, że mogę tutaj napierdzielać. Tu lawą się obmywa złoża? Tak, chyba tak. Wychodzi na to, że tak. A, bo to jest, że niby lód kopie chyba. O, co to? <laughs> Mogę rzucać. Mogę normalnie rzucać. Dobra, trzeba to wziąć tutaj. <laughs> Ja bym chciał chociaż trochę wykopać, zobaczyć, co tam leci z tego. No, trzeba zacząć robotę powoli, no nie? Trzeba. Pyk. Dobra, to jest moja woda. A teraz mój piach.
O, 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 jest, okej. To jest śnieg. Czy ja w śniegu kopię po prostu? I cyk. A, i ze śniegu wyciągam jakieś rzeczy drobne. Dobra, rozumiem, rozumiem. No to będzie zabawa hydronierowa. Będzie zabawa hydronierowa. No. Dobra, myślę, że to będzie tyle, jak chodzi o ten mały odcinek wprowadzający. Dajcie znać, czy gramy w Hydroneera nowego, bo to jest całkiem nowe DLC, całkiem nowa kraina, całkiem nowe rzeczy będą. Ja bym sprawdził, bo to zawsze była fajna gierka, no. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, cześć i pa, pa!